No to pięknie.
No było żółte. No dobra, było czerwone, no ale myślałam, że się śpieszymy.
Teraz to na pewno nie zdążymy.
Spoko, jestem mistrzynią w bajerowaniu policjantów. Jeszcze nigdy nie dostałam mandatu.
Tylko bajeruj go szybko.
Patrz i ucz się.
Dzień dobry, młodszy aspirant Marika Fagas.
Świetnie.
Coś pani mówiła?
Nie, nic.
Coś na mój temat?
No nie, no tylko chrząknęłam.
Dobrze, czy pani wie, czemu ja panią zatrzymałam?
Nie wiem, chciała sobie pani pożyczyć tusz do rzęs?
Proszę pani, to była seksistowska uwaga.
Uff, to był żart.
Większość seksistowskich uwag ma formę żartu.
Czy ja wyglądam na osobę, która mogłaby rzucać seksistowskie uwagi? No, no musimy się trzymać razem. Girl power.
To, co pani przed chwilą zrobiła, to było naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza.
Jezu, a co pani taka wrażliwa na swoim punkcie?
Pani ocenia moje zachowanie?
Nie, nie oceniam, ale proponuję przestać już gadać i przejść do rzeczy.
A ja proponuję, żeby pani przestała mi rozkazywać.
Ha, a właśnie, że będę. Płacę podatki i pani pracuje dzięki mnie. Także wyjmij tego kija z tyłka i weź się do roboty.
Pani znieważa funkcjonariusza.
Ha, znieważać, to ja dopiero mogę zacząć.
Słucham?
Dobra, nie mam całego dnia, żeby tutaj z panią sterczeć i urządzać sobie pogawędki. Zagęść ruchy i wypisuj ten mandat, czy co tam chcesz.
Niech mnie pani nie pospiesza.
Nie rozumiesz, co się do ciebie mówi? Nigdy w życiu nie spotkałam głupszej policjantki.
Ja, ja nie jestem głupia.
Nie no, ja nie chciałam, no trochę mnie poniosło.
Nie nadaję się do tej roboty.
Nie no, nadaje się pani, to była bardzo profesjonalna interwencja.
Ale mnie pani sama powiedziała, że to nie było profesjonalne.
No nie, no ale tak nie myślałam.
Gdyby zamiast mnie tutaj stał mężczyzna, to pani by nie była taka niemiła.
Nie, no nieprawda, no może nie wszystko było idealne, no ale musi pani jeszcze trochę potrenować.
I nie będę trenować, ja zmienię pracę, nie nadaję się do tego w ogóle.
Co się tu znowu dzieje? No i co pani narobiła? Znowu to samo? Nie potrafisz głupiego mandatu wystawić bez cen?
Nie, no nie, no ale to była moja wina.
Jak ty chcesz łapać bandytów? Płacząc im w rękaw?
No ale proszę tak do niej nie mówić.
Proszę się nie wtrącać.
To wszystko pana wina. Pan tylko podkopuje jej samoocenę.
Proszę pani, wyszkoliłem wielu policjantów i wiem, jak to robić.
Niech pani go nie słucha. Musi pani w sobie znaleźć siłę. Musi być pani bardziej stanowcza. No.
No od trzech miesięcy jej to powtarzam jak grochem o ścianę.
Bo ja się łatwo załamuję, jest, jestem zdecydowana, ale później to jakoś mija.
Musi pani pokazać autorytet od samego początku, od pierwszej sekundy.
Dokładnie.
No i później się tego trzymać, no. Bez żadnych dyskusji.
Ale ja nie umiem.
Nie, trzymajcie mnie.
Wie pani co? Niech pani wypisze mi mandat. Od razu się pani lepiej poczuje.
Kierowca prosi policjanta o mandat. Koniec świata.
To pani jest taka miła.
Och, nieważne. Przejechałam na czerwonym świetle, zasługuję na mandat. No natychmiast niech pani mi go wypisze.
No wypisuj ten mandat.
W takim razie otrzymuje pani mandat w wysokości czterystu złotych i sześć punktów karnych.
Ilu?
Wszystko w porządku? Coś się stało?
To jest interwencja, proszę pani.
No bo to wszystko tyle trwa.
Trwa tyle, ile powinno.
Ale nam się trochę śpieszy, no.
Proszę pani, ja nie mam czasu z panią dyskutować.
O to chodzi, właśnie tak masz robić.
Co pani robi?
Nie!
A!
Proszę ją zostawić, no zostaw!
Mój tatuś jest prawnikiem, zniszczę panią!
Zostaw ją!
Ola, pomóż mi!
To jest naruszenie
Ola!
Zostaw ją!
nietykalności fizycznej funkcjonariusza!
Pomocy!
Zostaw mnie! Aha!
Spokój! Apeluję o spokój!
No zostaw mnie!
Będzie przypał.
Powiem wam, jak będzie. Wy zapominacie, że cała ta sytuacja miała miejsce, a my zapominamy o mandacie.
Ha? To ja panu powiem, jak będzie. Właśnie złożył pan propozycję korupcyjną. Pójdę z tym do sądu, do telewizji, do prezydenta napiszę list, nawet do Watykanu pójdę, jak będzie trzeba.
Betty, przestań, może to przedyskutujemy. Sześć punktów karnych.
piętnaście.
Jak to piętnaście?
A no tak to, coś się dołoży.
To jest szantaż, to jest bezczelny szantaż!
Ja tego nie powiedziałem.
Betty, proszę cię, pomyśl logicznie, to ja dostanę mandat.
Zapłacę za ten durny mandat.
I dwanaście punktów karnych.
piętnaście, szybciej, nie mamy tutaj całego dnia.
Proszę cię, no, przestańmy.
No dobra.
No. I coś pani powiem na koniec. To wszystko pani wina. Trzeba było tak mieszać w głowie policjantce. Młoda jest, nieogarnięta, niewychowana.
Słucham?
Wie pani, ile taką policjantkę trzeba tresować, znaczy trenować? To jest złożony proces, proszę pani. Ona sama nie wie, co jest dobre, a co złe. Jej kobiecy mózg nie ogarnia złożoności świata.
To, co pan powiedział, jest seksistowskie.
Może i seksistowskie, ale prawdziwe.
Ha, ja ci zaraz powiem, co jest prawdziwe. To jest sowin, to jest...
Dobra, Zuzia, przestań, już idziemy.
To był długi dzień.
Tak długi, że ktoś zdążył zająć twoje miejsce parkingowe.
Jeszcze zaparkowałam jak jakaś ostatnia sierota.
Na bank jakaś kobieca.